Witam Was, teraz pokażę Wam, jak to zbudować. Potrzebne nam będzie redstone. Dwa niezależnie jakie bloki. E, przepraszam. Mm, tak powinno być. E, dobrze, może tak zacznijmy. Tak, tak. Dobrze. Potrzebny nam będzie redstone. Tak dokładnie to e, do kabla tyle. Cztery czerwone pochodnie, żeby wprawić e, w ruch e, maszynę. Repeater. Jeden dispenser. To wygląda o tak. Możemy do niego włożyć teraz strzały na przykład, albo Fire Charge. To niedawno doszło. Dobrze, to wystarczy. Będzie nam strzelał ogniem. Także możemy tam wsadzić strzały. Będzie służył jako łuk. Dobra, ale gdzie są te strzały? Gdzieś tutaj chyba powinny być. E, tak, tutaj są. Ups. Dobrze. E, no i strzały. I strzela normalnie strzałami. E, widzicie, tutaj mam taki bug mały, ale to tym nie, tym nie należy się przejmować. Żeby to zatrzymać, należy po prostu zniszczyć to e, lub po prostu e, wyjąć wszystkie itemki, o, o tak, lub e, zniszczyć o to, żeby nie pykało i nie mrygało. Dobrze, to na tyle w tym dzisiejszym poradniku i jeszcze to możecie dowolnie obudować. To do zobaczenia w kolejnym poradniku.